Jesteśmy ponownie w naszym studiu, piąta edycja, zbliżamy się, Pingla Cup, zbliżamy się już do e, półfinałów i właśnie jest ze mną pierwszy półfinalista, Fabian Sprzączak, reprezentujący na co dzień barwy miejscowego Dartomu Bogorii Grodzisk Mazowiecki ze swoim dzisiejszym coachem. Zaraz się dowiemy, czy tylko dzisiaj Szymon mu pomaga z boku, czy, e, czy częściej. Fabian, jak się grało w tym ćwierćfinale, bo grałeś ze swoim kolegą deblowym?
No, grało mi się bardzo dobrze. No, miałem dobrych coachów, a więc czułem się pewnie.
A jak wygląda twój bilans gier z, z, z Aleksem? On jest korzystny, czy to dzisiaj poprawiłeś dopiero?
No, wygrywałem z nim.
Wygrywałeś z nim. Dziś ten mecz z boku wydawałoby się, że poszedł ci gładko, że było, był łatwo. Jak z twojej perspektywy to wyglądało?
No tak, gładko było.
Łatwo było? Czy trener Szymon, który na co dzień prywatnie to jest twój brat stryjeczny, czy inaczej kuzyn, dużo musiał podpowiadać, czy raczej sam czułeś, wiedziałeś, co masz grać, czy korzystałeś z podpowiedzi Szymona? I był też drugi trener, który siedzi za kamerą, państwo go nie widzicie, to Miłosz Redzimski.
No, Szymon mi dużo podpowiadał.
Stół numer pięć, gra ćwierćfinałowa w turnieju
No.
Szymon, jak, jak, się, pod, jak się podpowiada własnemu kuzynowi?
Żaczek. Maja Warowna, Aleksandra Oskiera. Aleksandra Oskiera, Maja Warowna, stół numer
Y, Na pewno jest ciężej niż y, normalnemu zawodnikowi, ponieważ y, liczy się na niego. Jako jest, y, że to jest mój brat, to na pewno liczę na niego. I ciężko się, ciężej się podpowiada niż normalnemu.
Są emocje w tobie, tak? No bo to jednak rodzina i chciałbyś, żeby wygrał, a sam też potrzebujesz chłodnej głowy, żeby dobrze, dobrze ocenić yy, sytuację.
Stół numer dwanaście, Laura Winle, Natalia Rabiega. Laura Winle, Natalia Rabiega, stół numer dwanaście.
E, Fabiana, jak było w twojej historii tenisa stołowego? To yy, przykład yy, Szymona cię zachęcił, czy to, to było inaczej, że przyszedłeś do Akademii Bogorii?
Mm, zobaczyłem różne plakaty. No i na początku zacząłem grać u nas w szkole. No i spodobało mi się, byłem dobry, no i tak gram.
A przypomnij e, widzom, w ubiegłym roku podczas czwartej edycji ty startowałeś w Skrzatach czy w Żakach już? W Skrzatach. I jakie, z, jak, z jakim wynikiem czwartą edycję zakończyłeś?
No, pierwsze miejsce.
Pierwsze miejsce, proszę Państwa, w ubiegłym roku pierwsze miejsce. Dziś na dobrej drodze do pierwszego miejsca. Miałem was zapytać, jak się poznaliście z trenerem, ale to trochę będzie głupie pytanie, <laughs> skoro jesteście taką bliską rodziną, chyba że macie na to odpowiedź. Jak, jakie było to, nie macie, jakie było to pierwsze wasze spotkanie. E, Szymon, jak mam cię tutaj już przed kamerą, e, jakie są plany teraz najbliższe twoje startowe?
Teraz na pewno skupię się na treningu i najbliższy otek to będzie Wydaje mi się, że wrzesień, coś tak, październik, coś takiego. Więc do tego czasu będę starał się trenować i będę jeździł na obozy.
Obozy i treningi. Przypomnij, ty masz ile lat teraz? Ile skończyłeś w tym roku albo kończysz w tym roku?
Stół numer czternaście,
Czter-, czternaście.
czternaście.
Milena Mirecka,
Ja specjalnie zapytałem o wiek, bo to jest złoty medalista Mistrzostw Polski kadetów.
Magdalena Patyka, Milena Mirecka, stół numer czternaście.
Razem z Miłoszem. Miłosz, teraz cię poproszę, już chodź do nas, ukrywasz się za kamerą. E, a to państwo, proszę Państwa, tylko dlatego proszę Miłosza, Miłosz, przycupnij sobie za nami, żeby Państwo mogli poznać złotych medalistów z Superligi Lotto Ekstraklasy. Ci dwaj zawodnicy po czternaście lat występowali już, występowali już w drużynie ekstraklasowej i mają swoje pierwsze medale. Powiedzcie, jakie to jest doświadczenie, mając czternaście lat, jeszcze nie tak dawno startowaliście przecież w Pingla Cup, tak? Bo byliście, że Miłosz wygrał pierwszą edycję. Ty się załapałeś, ty się nie załapałeś już. Ty się już nie załapałeś, ale startujecie w kadetach i tutaj nagle jest ta okazja gry, w, czy bycia z tą pierwszą drużyną i pierwszy medal. Mocne przeżycie, czy taka codzienność trochę dla was? Dawajcie, dzielcie się.
Na pewno y, jakbyśmy byli na samym finale, to by były większe emocje. Ale i tak ja się cieszę, że mamy ten medal za wygranie. No i są to duże emocje.
Miłosz, a jak z twojej strony to wygląda?
No na pewno y, to jest nagroda za dobre treningi i w ogóle mieć taki medal i zaszczyt, że z, być jako branym jako zawodnik Lotto Superligi. No i bardzo się z tego cieszymy. No i trzeba trenować dalej, żeby za, y, za rok już wygrać y, jako podstawowy zawodnik w składzie, żeby wygrać z tą Bogorią. Już za
Ambitne plany Miłosza, <laughs> chce już wejść, chce już wejść do, do regularnej gry, a tylko trzech zawodników to są ci, którzy występują. A konkurencję masz nie, nie lada, rozkręcającą się, tym bardziej, że forma Pawła Syruczka rośnie, on się rozwija fajnie i Benny.
Stół numer cztery, Julia Wiktor, albo nie, stół numer trzynaście, Julia Wiktor, Zuzanna Piekarczyk.
No już nie mówię o Panagiotisie Gionisie, Yoshida, no ale cóż, trzeba sobie stawiać wyzwania, bo naciskają, naciskają młodsi, tak?
Zuzanna Piekarczyk, Julia Wiktor, stół numer trzynaście.
Fabian też nie będzie chciał odstępować. Fabian, ty masz ile lat?
E, dziesięć.
dziesięć, no to jeszcze cztery lata i też wchodzisz do kadry pierwszej drużyny Bogorii.
No tak.
No chłopaki, no tak, więc zobaczcie, jaka nam rośnie konkurencja. Proszę Państwa, młodzi zawodnicy poświęcający godziny. To chyba można by było w, w ciągu roku, liczyliście kiedyś, ile wy jesteście na zawodach, w treningach, ile to wypada dni? A warto by było policzyć, bo ja jestem ciekaw, z tych trzystu sześćdziesięciu pięciu dni, gdybyśmy podawali wasze godziny zawodów w trasie, w hotelach, ile, ile, podejrzewam, że w miesiącach to wyjdzie, tak? Ten, te, możliwe. To, i to jest ogromny wysiłek, dzielą go ze szkołą, dzielą z przyjemnościami, przecież są dorastającymi chłopaka, chłopakami, za chwilę zaczną się przyjaźnie, Tak mniej poważne albo <laughs> bardziej poważne i wszystko potrafią to dzielić dla sportu, który stał się ich, ich fanem. To cóż, co, czego życzymy Fabianowi w półfinale?
Stół numer siedem, finał turnieju pocieszenia chłopców,
Zaglądam, zaglądam na stół, e, gdzie jest chyba dwa dwa.
Tutulski, finał turnieju
Chyba dwa dwa, czyli zawodnik z twojego półfinału jest teraz na dwa dwa, piąty set, zaraz zobaczymy, z kim zagrasz. To co, życzymy szczęścia i widzimy się w polu gry. Dzięki wielkie. Dziękuję wam bardzo. Pozdrawiamy.
Numer cztery, Julia Bartoszek, Kinga Szafrańska. Julia Bartoszek, Kinga Szafrańska.